Jesteśmy wręcz dzisiaj przymuszeni do tego, żeby dalej kupować kolejne znicze i kolejne wiązanki, ponieważ za bardzo nie wiemy, jak złamać dzisiaj ten styl, który stał się swego rodzaju takim obowiązującym trendem. I nawet jeśli ktoś chciałby coś zmienić, to jest to niemożliwe, no bo jak nagle postawić na grobie swoich bliskich jeden znicz, skoro na wszystkich innych grobach wokoło u sąsiadów jest 10 czy 15 zniczy. W związku z tym tak naprawdę nie można dzisiaj zerwać tego przymusu społecznego i będzie to bardzo trudne w najbliższych latach. To po pierwsze. Po drugie, o czym się rzadko mówi, te nowe trendy w dużym stopniu sprawiły, że dla większości parafii, które opiekują się cmentarzami, dzisiaj głównym wyzwaniem są śmieci cmentarne.